Popławski i teraz jest bramka przełamana, niemoc strzelecka rekordzistów, Artur Popławski. Niedokładnie Paweł Budniak. Nie ma faulu na Urtnowskim, świetnie to zrobił, utrzymał się przy piłce i teraz Pawicki, gol! 1-1, kapitalne wyjście AZS-u, Uniwersytet Gdański.
Wszyscy zakładali tutaj, że to będzie może nie tyle, że łatwy mecz, ale taki, w którym Rekord szybko pokaże swoją wyższość.
Surmiak nie znalazł drogi i znalazł drogę do bramki. Nie za pierwszym, a za drugim razem Kamil Surmiak, 2-1. Paweł Budniak, muszą przyspieszyć rekordziści. Jest Biel, kapitalnie, fenomenalnie. Budniak, Leszczak, Surmiak, a więc trzech gości na literę K, teraz ten na literę L.
Aj!
Leszczak strzela bramkę.
Ale bomba Sebastianska. Tak sobie pomyślałem, że był tak sfrustrowany po tym drugim lobie, po tym woleju, gdzie wie, że zawalił, bo to jest taki zawodnik, który oczywiście może nie trafić w bramkę, ale nie ma prawa aż tak się pomylić.
Woleju. Przebiega Marek Mateusz do Popławskiego. Dobre to było, na tyle dobre, że mamy 4-1.
Brawo, brawo teraz dla rekordzistów.
Zastawnik przez nogi rywala, Zastawnik!
Oj, pięknie, pięknie.
Zmieścił piłkę Mikołaj Zastawnik. Gol na 5-1, no i to już jest spokój, duży spokój dla Rekordu.
No tak, i warto pochwalić Mikołaja Zastawnika, że wiedział, że z woleja tej piłki nie będzie w stanie uderzyć.
Paweł Budniak. Teraz on znalazł sobie miejsce i znalazł drogę do siatki rywala Mateusz.
Tak, piękne, piękne podanie Pawła Budniaka.
Przyglądamy się, numer 16, chłopak rocznik 2004, Ukrainiec. On właśnie w swoim pierwszym kontakcie z piłką i to spotkanie z Ekstraklasą może być dla niego trudne.
No, mogło się zacząć na najgorzej z możliwych.
Ha! A teraz Biel, kapitalna piłka od Nawrata. Powalczył Malinowski i niech to skończy. Gol w debiucie dla Rekordu. I zaraz muszę ci oczywiście powiedzieć, gol debiutancki, gol w pierwszym meczu, gol na 7-1, a więc chłopak rocznik 2004, Maksym Malinowski.
Czasem w Rekordzie nie może tego pokazywać, bo tak mocno rekordziści grają w ataku pozycyjnym, że nie ma po prostu miejsca, gdzie Mikołaj się może rozpędzić.
A teraz właśnie to miał, właśnie to zrobił i jest drugi gol Malinowskiego. Ten wykorzystuje bezbłędnie te problemy rywali.
No. Brawo, Michał Kubik. No, to będzie chyba też żółta kartka.
Tak to wygląda.
Czerwona.
Nawet czerwona kartka dla Wesserlinga.
No.
Myślę, że to sytuacja, którą warto zobaczyć.
No.
Zdziwiony Mateusz Wesserling. Pracuje Urtnowski, pracuje Sidor i Pawicki, ależ trafienie miała Kubika. 9-1. Fantastycznie to wykończył Michał Kubik. Miłosz Krzempek.
Zagrał w środek jeszcze raz Krzempek. Pawicki. Domżalski ma miejsce, by uderzyć. Dogrywa! Jest gol! Jest gol numer 2! A jego zdobywcą zawodnik zespołu AZS Uniwersytet Gdański Szymon Kuzio.
Myślę, że Łukasz zrobiłby też dwa kroki.
Ale świetnie Mateusz zabiera, bo nie można powiedzieć odbiera, zabiera piłkę rywalowi, wyciągając mu ją niemal spod nogi. Łukasz Biel dziurawi bramkarza. Jest 10. gol Rekordu Łukasz Biel, także z bramką.
Tak, Łukasz polował, polował na tą bramkę, od kiedy pojawił się na parkiecie. Było widać, że no, jednak większość akcji chce kończyć.
On zawsze tak ma.
Tak, on tak ma.
Jeszcze róg, ale już chyba zaczną i skończą. To jest ostatni moment w tym spotkaniu. No ciężka, ciężka walka do samego końca o utrzymanie. Sytuacja trudna, ale nikomu przed zakończeniem rozgrywek nie odbieramy szans, natomiast sobie już odbieramy głos.